Prawdziwą youtuberkę, pełną profesjonalistkę, ale to już wiecie, nie muszę Wam o tym opowiadać, że no, u mnie profesjonalizm to jest najwyższych lotów. Wybraliśmy się nad morze, podziwiać polskie morze. Jeszcze w tym roku nie byliśmy. No, spakowałam aparat, statyw, chciałam Wam fajnego vloga z nadmorza nagrać, dźwięk morza i wszystko. No, na miejscu się okazało, <laughs> że bateria mi padła w aparacie od razu po włączeniu go. Nie wiem, czy uda mi się nagrać telefonem, bo mój telefon trochę jest niekompatybilny z laptopem. W sensie, że nie mam kabla, żeby zgrać, więc no będę się starać, ale nie obiecuję. No i mam dylemat, czy nagrywać, czy nie. Ale super, powiem Wam tak, super, bo super zapach takiego właśnie lasu nadmorskiego. Tego mi brakowało. W tym roku jeszcze nie byliśmy nad morzem przez te wszystkie w sumie covidy, bo nad morze mamy pół godzinki drogi. A czemu wyjdziecie największym lasem, jakimiś w ogóle rzeczami dziwnymi? Robert, dlaczego ty nie idziesz ścieżką? No, na kulach. Przedzieramy się przez coś. Widzicie wodę? No, chłopaki postanowili mnie poprowadzić przez, zobaczcie, przez co? Przez <laughs> gęsty las. Nie ma tutaj w ogóle przejścia. Już pomijam fakt, że jest pięknie, bo jest. Ja jestem w ogóle <laughs> wśród jagód, niestety pustych. Tu jest chyba jakiś kawałek ścieżki. Widzę, że nawet jest i flaszeczka. Poczekajcie! No i tak to jest właśnie z dzieciakami. Gdzie wy jesteście? Widzę. Dobrze, że masz czerwone buty, przynajmniej cię widać. Ale czy na przyszłość możemy chodzić ścieżkami normalnymi, jak ludzie, a nie, Boże, jakimś dziwnym trakiem. Aha, widzę, że tutaj jest chyba leśna toaleta. Może oszczędzę Wam tych widoków, jak się oczywiście da. Dobra, widzę drogę, ale słyszę już szum morza. Uwielbiam. Ja nadmorska dziewczyna jestem, to ja wiecie, jestem strasznie stęskniona za tymi klimatami.
Ale zobaczcie, i jeszcze pogoda nam dzisiaj dopisuje. Ostatni tydzień był koszmarny. Non-stop padało. A teraz... Szkoda, że nie mogę Wam przesłać tego zapachu. Jest cudowny. No, dotarliśmy, wypełzliśmy z lasu. Spójrzcie. Czyż nie jest to piękne? Przepięknie. Nie wiem, czy mnie słychać, bo pewnie wiatr zagłusza, słońce świeci, morze szumi, ale jest cudownie położyć się na piasku, posłuchać morza. Dzieci <laughs> budują zamek, już zdążyły się pomoczyć i wykąpać. Chociaż przyjechaliśmy bez ręcznika, bez stroju, w ogóle nie mieliśmy zamiaru najmniejszego się moczyć, no ale dzieci zmieniły, wiadomo, życie weryfikuje. A ja sobie po prostu patrzę w niebo. Przepięknie jest, przepięknie, przepięknie szumi. Trochę świeci, więc nie widzę, czy się nawet nagrywa. Mam nadzieję, że tak. Także cieszę się, cieszę się, cieszę się, że mam to morze na wyciągnięcie ręki. Cudo, kocham morze. Kocham, kocham, kocham ten klimat. Cudownie. Przyznam szczerze, że są pustki. Teraz właśnie wyszliśmy poszukać czegoś na obiad, coś zjeść i są naprawdę pustki. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jest COVID, czy tym, że jest wrzesień. Absolutnie mi pustki nie przeszkadzają, bo ja uwielbiam takie pustki, nie znoszę, jak jest człek na człeku, ale normalnie tutaj zazwyczaj są straganiki i jest wszystko, łańcuszki, wisiorki, cudawianki i jakieś jedzonko, a teraz zobaczcie, pusto, ale pięknie, dla mnie bomba. Ja tak uwielbiam, znaczy przy samej plaży jest dużo stoisk, można tam sobie pokupować cuda, a my odeszliśmy troszeczkę dalej i poszukujemy czegoś dobrego do jedzonka.
Wyjdzie cała twarz biała i powiemy, że lubi Jokera.
Mogę to sięgać?
Możesz wziąć. Oj, czapką!
<laughs>
No, to była sobie rurka.
Żyje rulka! Tutaj masz tą nogę na środku tutaj.
The door is open, I could walk Right in. Ooh, but it's so much harder than it sounds. I know it's closing if I just stand still. 'Cause you won't wait forever, so just hear me out. It is not like I don't want you, just scared to try. Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right, yeah. Feels like I'm stumbling, bring me something lighter. Feels like I'm stumbling, bring me someone lighter. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now.
Twoje włosy są na moim lodzie.
To twój lód jest w moich włosach. Proszę bardzo tego nie robić.
Nie, nie.
Siedzimy, konsumujemy lody. Wietrz nie wieje, ale to normalne, bo to z nadmorza. Hej Tuś! Kajuś! Niunia! Jak jest nad morzem?
Fajnie.
Fajnie jest nad morzem, nie? Polskie morze jest super. I jest pięknie.
Au!
Co mama? Mama jest fajna? A, no to wiadomo, to przecież to nie ulega żadnym wątpliwościom i o tym wszyscy wiedzą, a jak nie, to się dowiedzą. Puh, z tymi włosami. No, także przyszliśmy, że tak powiem, na ostatniego lodzika. <laughs> Byliśmy na obiadku, byliśmy na rybce, na fląderce, jejku i będę miała... Tak, nie, no tak to się pracować nie da. Mam wszędzie tego loda we włosach. Co? Robert, dlaczego rozrabiasz?
Nic nie zrobił.
Przyznaj się teraz przed całym światem, dlaczego dokuczasz bratu.
To nie, kłamie.
Dlaczego dokuczasz bratu?
Nie dokuczył mu.
No. Never mind. W każdym razie podziwiamy widoki, bo zaraz będziemy się zbierać do domku. Podziwiamy przepiękne morze, teraz już takie lekko wzburzone fale, ale fajnie, bo jest pusto. To jest super sprawa, nie ma tłumów. Chyba mi coś tutaj lekko pociekło. <laughs> No, czas się za to wziąć.
Loda.
Tylko że muszę najpierw coś zrobić z tymi włosami. I rozkoszujemy się. Widokiem się rozkoszujemy. Ładnie, nie? Ładne jest polskie morze. Mhm. Spacerujemy sobie, złaź z tego. Spacerujemy sobie deptakiem, zbliżamy się powoli do końca naszej dzisiejszej wyprawy. Było fajnie, już się robi chłodno. No i najlepsze jest to, że przed chwilą znalazłam baterię w torebce, czyli jednak ją wzięłam i czyli jednak mogłam nagrywać aparatem, ale znalazłam ją dopiero pod koniec dnia.
Profesjonalizm pełną parą. Ostatnie spojrzenie na morze. Ostatni szum.
Ostatnie ja.
Ostatni ty. I ty? Kajuś, jak jest nad morzem?
Fajnie!
No właśnie. Tak jest nad morzem. Na pewno będziemy tu częściej przyjeżdżać, z czego Robert niezmiernie się cieszy. Co za życie. Ja nie wiem, co tu się wyprawia. Zamierzam, że tak powiem, zabrać się za farbowanie włosów, ale mam pewien problem. W ogóle, co tu się wyprawia? Rękawiczki, które zostały dołączone do farby, jakby są za małe. <laughs> Próbując je naciągnąć, już je tu porwałam. Druga ręka wcale nie lepiej, bo <laughs> tutaj nawet nie chcę dojść ani wejść. Ja nie wiem, czy to przez pandemię i to, że wszyscy na początku tak się rzucili na rękawiczki i teraz rękawiczki schodzą. Zaczęli produkować mniejsze te rękawiczki? Czy to może znowu przez pandemię? Moje ręce po prostu zrobiły się nieprzyzwoicie wielkie, grube i rękawiczki nie działają. Ale bez jaj, wiecie co, już chyba wolę za luźne niż za ciasne, bo jak teraz będę nimi pracować, to mi tu wszystko popęka. Także mogę się spodziewać, że moje paznokcie już nie będą tak delikatnie beżowe, różowe, że będą pewnie po prostu brudne od ciemnej farby. Także życzcie mi powodzenia, <laughs> a ja się będę dalej użerać tymi rękawiczkami. Taka sytuacja, grzybobranie. Chodzimy chyba od 1,5 godziny. Co? Idę, idę. No i reszta, że tak powiem, ma bardzo, bardzo ładne zbiory, a ja jak na złość ślepa jestem, kicha jakaś. Widzicie coś? Mówcie, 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 bo ja to nie widzę. Tu są moje malutkie, malutkie, malutkie zbiorki. No cóż, nie byłam, wiecie co, na grzybach nie byłam w sumie odkąd wyjechałam do Anglii, czyli no ze 20 lat będzie, no bo tak przed samym wyjazdem to też nie byłam. Strasznie długo. Ale chyba to starość, ślepota, nie wiem, nic nie mogę znaleźć. Nic a nic. Ktoś ma jakieś rady, porady? Może najpierw byśmy zaczęli od tego, żebym okulary wzięła. Ech, gdzie jesteście? A to na przykład torba Roberta. <clears throat> No, ten teges. A tam mistrz grzybiarstwa, czerwony kapturek we własnej osobie. Pokaż, co masz.
Oprócz Jarvisa?
Ja pierdzielę. Zobacz.
A ty tylko takie małe widzisz, ja widzę.
No ja widzę same malutkie, dużych nie widzę. Masakra jakaś w ogóle.
Robert ma dobry sposób, bo chodzi koło mnie, ja mówię, patrz Robert, patrz Robert, patrz Robert.
Masakryczna. No bo ja mu powiedziałam. Ja mu powiedziałam, chodź za panią Anią.
Mi aż tak nie zależy, wiesz, ja tutaj tak dla sportu, nie? Ja lubię znajdować.
No, mówię, chodź, chodź, chodź za panią Anią, to na pewno coś znajdziesz.
Igor też dużo znajduje.
Ja to znajduję same trujące, no życie!
Maślaka znalazłam i Robert też maślaka przyniósł, to się pytał, co to jest, nie?
Życie! No widzisz.
A tu, ja mam takiego ładnego maślaczka.
Pokaż panego maślaka. Ja to całe życie trujące, ja tak z ludźmi i z grzybami.
Tylko z tego maślaka trzeba tą błonę ściągnąć, nie?
Why?
Bo ona taka jest...
To jest drewno.
Konar drzewa. Korzeń jakiś tu drzewka.
A my wiemy, jak wrócić z powrotem? Żeśmy się już...
Cały czas w dół i tam będzie ta droga, jak to się mówi? Taka ta...
A co to? Tutaj?
Wiecie co, tu mogą być borowiki.
A, się trujące. No i dobra, no.
Zauważyliście takie coś, że tam, gdzie jest najciemniej, tam jest pełno zajączków, a tam, gdzie jest jaśniej, to są inne grzyby?
Nie, bo ja nie zauważyłam żadnego grzyba, zacznijmy od tego.
Aha.
<laughs> Tak, tam szczegół. Drobny. No. To nie będziemy już tego komentować.
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love, you love, you love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. You love, you love, you love. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move.
Dobra, wracamy, chodź.
Ja mojej mama.
No i proszę Państwa, mamy kanie. Nigdy w życiu ich nie jadłam, nigdy w życiu ich nie robiłam. To jeszcze takie są malutkie, także to będzie pierwszy raz, pierwsze doświadczenie. Wszyscy mówią kotlety schabowe, kotlety schabowe, jakie one w ogóle są bardzo fajne w dotyku. Mega fajne. Bym mogła je tak macać i macać i macać zamiast jeść. No ale dobra, widziałam na internetach, umyć, osuszyć, opanierować, usmażyć i zjeść. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, czy mi się one zasmakują. Pierwsze próby już były. Tu mi się trochę akurat ten okaz przyjarał trochę, ale to nic nie szkodzi. I jeszcze mamy serek troszkę. No i jak moje pierwsze wrażenia? No powiem Wam, no jak kotlet. Nie jest to może najwyższej jakości kotlet i najpyszniejszy kotlet, jaki jadłam na świecie, ale generalnie jak kotlet. Spoko, ale ja chyba jednak bardziej preferuję podgrzybki, borowiki, sosik z borowików. To chyba bardziej moje klimaty niż takie udawanie kotleta. Że niby kotletem jestem, ale kotletem nie jestem. No to albo jestem, albo nie jestem. Nie znoszę, jak w życiu coś udaje coś, coś udaje coś, czym nie jest. Więc no spoko. Zjeść można nawet spokojnie, przyjemnie, ale ze smakiem, ale no chyba potrzebuję czasu, żeby to zaakceptować, że jem olbrzymiego grzyba, który wmawia mi, że jest kotletem. No i tak, moi drodzy, mniej więcej tak to wygląda. Ja myślałam, że przyjdzie wrzesień, czyli taki odpoczynek od weekendowego szaleństwa, czekania na ten piątek po południu i dzida nad jezioro i wiecie, no to była dla mnie taka duża odskocznia, no bo czegoś takiego jednak w Anglii nie przeżywałam. Tam, jeżeli udało mi się wyrwać, przeważnie w weekendy pracowałam, jeżeli udało mi się gdzieś wyrwać, no to do okolicznych parków. Rzadko nam się zdarzały jakieś takie naprawdę wyprawy, z których czerpałam tyle przyjemności i przede wszystkim tyle energii i radości, bo tutaj jestem cały czas z rodziną, czyli coś, czego najbardziej mi brakowało za granicą.
No i przyszedł wrzesień, przyszły grzyby, przyszło morze, drugi weekend z rzędu nad morzem, no bomba, Boże, jak mi tego brakowało, ja nawet nie wiedziałam. Angielskie morze się w ogóle, chociaż też jest piękne, a Walia i Kornwalia to już w ogóle coś pięknego, ale jednak to, przy którym, że tak powiem, się wychowałam, które poznawałam od małego dziecka, no to jednak to takie swojskie. Także mega, mega, mega ładuję baterię. Takie po prostu zwykłe położenie się na piasku i posłuchanie szumu morza. To jest dla mnie naładowanie baterii po prostu na maksa i teraz Wam tej energii troszeczkę oddam, troszeczkę prześlę, żebyście się też mogli pozytywnie i miło nastawić, nastroić. No i teraz do tego doszły jeszcze grzyby, <laughs> czyli mama kończy pracę 15:15 i po pracy śmigamy po okolicznych lasach, łąkach, polach i uprawiamy grzybobranie. Super, po prostu ja po prostu odżyłam. Ja się nie spodziewałam, w najśmielszych oczekiwaniach moich powrotu do Polski, nie spodziewałam się takich ciągłych przeżyć. I właśnie z rodziną, dobra, już stop, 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 stop. Po prostu wiecie, co mam na myśli, co chcę Wam przekazać, że jest git, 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 git. A teraz uwaga. Uwaga, proszę się skupić, jak tam sprzątacie albo coś robicie, to teraz proszę tutaj, halo. Uwaga, zobaczycie teraz rzecz. Najsłodszą, jaką dzisiaj będziecie w stanie zobaczyć. Pokażę Wam coś najsłodszego, co dzisiaj zobaczycie. Powtarzam się, wiem, ale to jest takie, wiecie, napięcie buduje, nie? Dopóki nie znajdę tej rzeczy, to nie jest rzecz. Dobra, uwaga. Czy jesteście gotowi? Du, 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 du. Uwaga. 3, 2, 1. Tutaj trochę odbija telefon. Ale chyba widać, co? Widać? Widać! Poznajcie naszego nowego psioczka. Czyż nie jest słodki? Jest po prostu mega, mega. Ja już bym go najchętniej wzięła i zaczęła tulać i przytulać i całować i w ogóle on będzie chyba ze mną biedny. Tak, zdecydowaliśmy się na psiaka, zdecydowaliśmy się wziąć psiaka. Jeszcze go z nami nie ma, bo jest maluszek. Widzieliśmy go na początku września? Nie, w końcówce sierpnia. To po prostu był mały chomik. Teraz pani wysłała mi zdjęcia Już jak wygląda, jak jest większy. No ja po prostu jestem w nim zakochana, dzieciaki tak samo. Dywagujemy nad imieniem, po prostu jest tyle opcji, żadna się nikomu nie podoba, każdy ma inną propozycję, każdy inaczej by chciał. Mamy w opcji Cody, bo to jest piesek, mamy Cody, Coco, Ori, wszystko na K, <laughs> Lucky, dlatego że nasz kot nazywa się Happy, to chcieliśmy, żeby było tak Happy i Lucky, no Lucky, że przyjdzie do nas, nie? I co tam jeszcze było? Gucci, Sandy. Sandy generalnie powstał od sandała. Moja mama wymyśliła, żeby go nazwać Sandał, ale Rafał absolutnie nie zgadza się na żadnego sandała i skrót od sandała miał być Sandy, ale przerobiony na Sandy od sand, czyli od piasku, bo on jest w kolorze piaskowym. Długa, długa, długa droga. No, powiem Wam tak, imienia jeszcze nie ma, chociaż ja najbardziej się skłaniam ku Ori, Cody, Kai bardzo chce Coco, więc no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. To też zobaczymy, wiecie co, jak on już do nas przyjdzie i tak na bieżąco, może zupełnie co innego wyjdzie. Jeżeli macie jakieś pomysły na jakieś fajne imiona, to piszcie koniecznie w komentarzach albo dajcie znać, które z tych, które ja wymieniłam, Wam się podobają ewentualnie. I myślicie, że byłby fajny pomysł tak nazwać pieska. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. No i będzie to labrador. Także już nie możemy się wszyscy, po prostu nie możemy się już doczekać. Także, tak jak mówię, u nas zmiany, zmiany, zmiany. Dla wszystkich, uwaga, teraz ogłoszenie dla wszystkich moich fanów ASMR-owych. ASMR-a w niedzielę na 99% nie będzie. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, ale no to już, że tak powiem, nie zależy ode mnie, to znaczy no zależy, <laughs> nie zależy ode mnie. Oczywiście, że zależy ode mnie, ale teraz od poniedziałku, dzisiaj mamy czwartek wieczór, tak. Mamy remont w domu, zmieniamy ogrzewanie, zmieniamy piece, bo no właśnie czas najwyższy przed zimą było wymienić. Mieliśmy stare piece, mieliśmy piec jakiś tam śmieciowy plus stary gazowy, więc od poniedziałku panowie mi tu wiercą, kują od rana do wieczora, no więc w tym tygodniu nie byłam w stanie niestety nic nagrać. Jutro też nie sądzę, żeby mi się udało coś nagrać, ponieważ dzisiaj o 23 przyjeżdża Rafał na 2 tygodnie, także znowu będzie pełna chata, znowu nie będzie czasu. Na weekend mamy w planach i morze, i jezioro, I planów mamy 100 tysięcy, znaczy ja mam listę, długą listę, co Rafał musi zrobić. Wymarzyło mi się szlifowanie schodów, malowanie schodów, bo mamy trochę przetarte. No wiecie, ten dom naprawdę wymaga dużo, dużo, dużo rzeczy do zrobienia, bo odkąd się wprowadziliśmy, to tak jak widzieliście, zrobiliśmy tylko łazienkę. No i wszystko jakby czeka, to też czeka ze względu na to, że po prostu Rafała nie ma. Więc ja już sobie taką malutką listę spisuję, no takie rzeczy jak będzie przez 2 tygodnie, żeby go za bardzo nie obciążyć, no bo wiadomo, on też przyjeżdża z pracy, chce odpocząć, a ja mu od razu homontaj do pracy. <laughs> Nie, no wiadomo, takich ciężkich zajęć mu nie szykuję, no ale musimy też podciąć jabłoń, podciąć czereśnie już na zimę, no bo teraz jak pojedzie, to no to już później będzie za późno, bo chciałabym te schody, chciałabym wymalować pokój, chociaż to pewnie do tego nie dojdzie. No mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy bym chciała. No i musimy się też przygotować właśnie na pieska, bo za tydzień piesek do nas przychodzi, więc musimy zakupić mu całe wyposażenie psie, ale będzie zabawy, będzie, no trzeba będzie go nauczyć wszystkiego, będzie trzeba z nim wychodzić. A mi też się szykują pewne zmiany, ale to dobra, to ja już nie gadam, bo ten vlog będzie trwał 3 lata. W kolejnym vlogu Wam powiem o kolejnych zmianach, które mnie czekają i które już mnie czekają za 2 tygodnie, także będzie lipa. Znaczy, fajna lipa. Nie, o ile lipa może być fajna. Tak, no ale w tym wypadku będzie i lipa, i fajnie, a mam nadzieję, że w konsekwencji będzie super. No dobra, no to słuchajcie, ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam cudownego weekendu. Jeżeli byśmy się nie spotkali na ASMR-ze w niedzielę, obiecuję, że postaram się na przyszły tydzień, na przyszłą niedzielę już na pewno, na pewno, na pewno. Vlogi też się postaram nagrywać, ale no nie wiem, czy będę miała czas edytować, bo wiadomo, tak jak mówiłam Wam wcześniej, jak przyjeżdża Rafał, no to jednak chcę ten czas poświęcić jemu. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, że troszeczkę się czasowo przesunął. Aczkolwiek teraz będzie 2 tygodnie, więc no może się nacieszę nim chwilę, a potem po prostu do Was wrócę. No nie wiem. W każdym bądź razie życzę Wam cudownego weekendu. Ostatnie wrześniowe, ciepłe weekendy. Tak, kocie? Tak? Słyszeli? Pozdrawiam. Tak? Mhm. I coś jeszcze chcesz powiedzieć? Chodź. Osobiście to przekażesz. W ogóle jestem też bardzo, bardzo ciekawa, jak kot zareaguje. To jest kot bengalski, on jest takim bojowym kotem. On tu na dzielni wszystkich ustawia, więc ja jestem bardzo, bardzo ciekawa. No chodź, hop. Jestem bardzo ciekawa, jak on zareaguje na psiaka i czy mu po prostu krzywdy nie zrobi. Jak to wszystko będzie wyglądało. Oczywiście będziemy się przyglądać razem, co tu się wyprawia, no ale się trochę obawiam, że może po prostu chcieć sobie podporządkować tego pieska, no bo to będzie szczenie, małe szczenie.
Ośmiotygodniowe. Uuu, taki maluszek. A potem takie bydle. Kocie, rozrabiasz. Rozrabiasz, chłopie, rozrabiasz. Rozrabiasz, rozrabiasz. Szykuj się, chłopie, na kolegę. No, dobra. Tym razem ja już się naprawdę żegnam. Buziaczków 100. Dużo, dużo, dużo pozytywnej energii, pozytywnego uśmiechu i chwytamy dzień, nie? No, to pa!